Siema, z tej strony Sandwich. Nie było od miesiąca filmów z gier, ale na szczęście dzisiaj jest. Jest to Spooky's Jump Scare Mansion. Nigdy nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale mam nadzieję, że tak, więc play. Continue. Skończyliśmy na roomie 400. Skończyliśmy na pokoju 400. 400. Skończyliśmy na tym pokoju. I idziemy dalej. No. No, FBI open up. No. Chyba sobie trochę ściszę grę, a tu nie mogę. Kurde, szkoda. Najwyżej się zesram czy coś. Myślałem, że ten obraz się rusza. Uff. Ale się zesrałem. Ciekawe, czy to specjalnie, czy... Kurde. Nie wiem, ale idźmy dalej. What?
Well, hello there. Are you lost, little one?
Ale masz śmieszny głos. No, elo, elo 320. Prawda, zagubiłem się. No i co, która jest godzina? Twoja ostatnia. Dobra, rozumiem, dzięki. Co mam teraz zrobić? Bo ten kot mi za dużo... O!
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to. This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
Powiadasz. No to powiedzmy, że jesteśmy gotowi. Dobra. O! O, jak miło. Dzień dobry, panie kotku.
Balance is the key to keeping your mind free and sane.
Rozumiem, rozumiem. Nie mam żadnych przeciwwskazań. Ale może lepiej opuszczę ten pokój, zostawię cię tutaj samego. Wciąż tu jesteś? Jesteś w kilku miejscach naraz. Gratki. Ja tu byłem. Chyba. Kurde, to są tu... Dobra, tam. Czyli do tych pójdę raczej. A tu co? Tu mnie atakuje? Nie. Halo?
Two sides of the same coin. Knowing your projections can help you achieve freedom.
What? No to pokazuje. Myślałem, że to oko się otwiera bardziej, ale... No, nie laguj mi, gro, do cholery jasnej. Dobra. Czyli on tu mi jakieś zasady mówi w ogóle, których ja nie ogarniam, ale myślę, że są raczej ważne. I... Co? Myślałem, że ta tabliczka się zmienia. To telewizor. O nie. To niezbyt dobrze brzmi. A ty co mi powiesz?
The mask you wear serves its purpose well, but be careful not to lose yourself in it.
Czy co? O nie! Chyba wiem, co to jest. To jest korporacja! O cholera. Prawie dałem się złapać w nią. Prawie dostałem zatrudnienie. O cholera. Już wolę iść do tego krwawego miejsca. I dobra, bo ja schizy dostaję, kiedy słyszę jakikolwiek dźwięk w domu. No, co mi teraz powiesz?
Knowing your shadow can greatly help you, but be ready to see what you'd rather not be.
O, lubię tą muzykę. Co? Nie, no coś mnie goni pewnie. Co? Nie! No nie! Kurde. O shit. Kurde no. No i gdzie są drzwi? No. Halo. Gdzie? Zginąłem? Co? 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 Okej. To był bardzo dziwny pokój. Bardzo dziwny. No niech będzie. Idź dalej. Nie ma problemu. Tylko się obsram. No, tym razem się nie wystraszyłem. Ale zawsze trzeba być gotowym na obsranie się.
Kurde, jak z tamtego pokoju wyjść, cholera. Jak mnie goniła ta ściana mięsa. Kurde. I na czym ona polegała w ogóle? O co chodziło z tym kotkiem? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi.
Well, hello there. Are you lost, little one?
A, myślałem, że powie co innego. A widzisz, taka ta gra mądra nie jest. No i przepięknie. I teraz jak stąd wyjść? Dobra, są drzwi. A tutaj? Dobra, są. Kurde. Ej, weźcie mi powiedzcie, do czego to nawiązuje i w ogóle, bo mnie strasznie ciekawi. Kurde mol. Dobra, chociaż to nie jest takie straszne jak poprzednie. Kurde no. Dobra, jakoś to przeżyję może. Fajna muzyczka. Chyba lepsza od poprzedniej. Taka wesoła. Tak trochę. Odczepił się ode mnie? Oby. Dobra, yeah, normalne drzwi w końcu. W końcu, kurde. Po tylu latach mogę trochę odsapnąć. No i krzesło. Nie blokuj mnie. W sumie to co było najgorsze? Chyba ten poprzedni od tych kukiełek. Tak mi się wydaje, bo... Kurde. Brał mnie i od razu zabijał, nawet jak po prostu nie patrzyłem na niego. <laughs> Ciekawa gra. Nie powiedziałbym, że ona jest taka straszna. Bardziej taka niepokojąca. Albo taka próbująca wystraszyć. Nieudolnie. Ale gra ogólnie fajna, atmosfera spoko. Nie narzekam.
A no i ogólnie chciałem wspomnieć, że przeszedłem ostatnio Magickę 2. To jest chyba jedna z lepszych gier, które grałem, nawet jeśli robiłem tylko jeden rozdział. Ten ostatni. Z bratem grałem akurat wtedy. I ekstra to jest gra. Połączenia tych wszystkich zaklęć. Pewnie teraz ci, co nie grali, nie ogarniają, ale ja mówię. Kto grał, ten niech pisze w komentarzach, ja powiem ok i przypnę serduszko. No i będzie spoko. Gra ekstra. Najbardziej ten soundtrack. Dumka, dumka. Kurde, ile będziemy tak iść. Troszkę długi ten korytarz. Co? Czy mi się wydaje, czy on jest ciaśniejszy? Zdeczka. Co? Halo? Halo? Ej! Wyjść nie mogę. Ej, no pomoc. A! O stary! Ja pierdzielę. O cholera. Your soul wanders an endless maze. Co jest? Czemu ja będę... Co? Nie chcę tyle umierać. Cholera jasna. O stary. Kurde. Teraz to się zesrałem akurat. Ja pierdzielę. Dobra, to ja na razie kończę odcinek. Elo.